Głosimy z mocą słowo z mocą.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Dobry wieczór i szczęść Boże. Ksiądz Piotr Brząkalik to dzisiejsze nasze spotkanie w cyklu w ramach audycji Słowo z Mocą. Cieszę się, że znów spotykamy się na antenie Radia eM i że kolejny wieczór spędzimy razem. Właściwie od dzisiaj tak to będzie wyglądało, że będziemy się spotykali właśnie w pierwsze piątki miesiąca wieczorem. Ja przypomnę, że ostatni nasz piątek, kiedy się spotkaliśmy, to poświęciłem przypomnieniu zarówno poematu, jak i takiej muzycznej interpretacji tegoż poematu, a mam na myśli oczywiście tryptyk rzymski Jana Pawła II i tę wersję muzyczną nieżyjącego świętej pamięci Stanisława Sojki. Wracając do tamtych myśli, a to jest niezwykle bogaty poemat w takie podpowiedzi, ja zwrócę uwagę na to źródło, na ten początek. W tej pierwszej części przeczytamy i usłyszymy, jeśli sobie odtworzymy ten tryptyk Stanisława Sojki, takie zdanie. Jeśli chcesz znaleźć źródło, musisz iść do góry, pod prąd. Szukaj, nie ustępuj. Źródło, początek. Czasem trzeba pójść pod prąd. Oczywiście, kiedy to przypominam, to oczywiście mam na myśli tego, który jest źródłem naszego życia, naszego początku. Myślę oczywiście o Panu Bogu. Źródło, źródło mojego życia. Żeby zaakceptować to źródło, odnaleźć to źródło, to czasem trzeba pójść pod prąd, wrócić do początku. To jest coś, co myślę przychodzi nam z coraz większą trudnością. Wracać do początku, do źródła mojego życia, mojej wiary, mojego człowieczeństwa. A to wymaga czasem szukania, które nawet często kosztuje. Nie bać się wrócić do źródła, bo początkiem każdej rzeki jest właśnie źródło i początkiem mojego życia też jest źródło, którym jest Pan Bóg.
My czasem zapominamy o naszych początkach, o tym, co jest źródłem, początkiem mojego życia, mojej wiary, także mojego człowieczeństwa. Ile zawdzięczam tym, którzy byli przed i początkiem mojego życia i mojej wiary. Jeśli chcesz znaleźć źródło, musisz iść do góry. No właśnie. Znaleźć źródło, czy odnajdywać na nowo źródło u góry, ponad sobą. Ponad sobą. Nie pod sobą, a ponad sobą. I może to właśnie wymaga pójścia pod prąd. Ale jest jeszcze jeden, że tylko ten przywołam, jeszcze jeden cytat. A przecież niecały umieram. To, co we mnie niezniszczalne, trwa. Przywołuję ten cytat bardzo świadomie, w kontekście też początku listopada, bo chciałbym tę dzisiejszą naszą audycję, to nasze dzisiejsze spotkanie jakby trochę jeszcze poświęcić, czy przywołać jeszcze myśli takie pierwszo-drugolistopadowe i o Wszystkich Świętych, a właściwie to bardziej w związku z Dniem Zadusznych. A przecież niecały umieram. To, co we mnie niezniszczalne, trwa. No właśnie. I chciałbym właśnie, żebyśmy dziś trochę myślami pobiegli do 2 listopada, do Dnia Zadusznych i trochę opatrując to nasze spotkanie i moje różne refleksje takimi niesamowitymi muzycznymi ilustracjami. Proszę pozwolić, że rozpoczniemy od chyba najpiękniejszego, od Requiem Mozarta. Proszę posłuchać. Pozostając jeszcze w tym klimacie drugolistopadowym, Dnia Zadusznych, proszę pozwolić, że ten dzisiejszy wieczór rozpocznę od przywołania do chyba najpiękniejszego dzieła, które jakby jest dedykowane tej przestrzeni. Mianowicie mam na myśli Requiem Mozarta. A tak dokładnie to dwom jakby akcentom, dwom niesamowicie symbolicznym biegunom tego Requiem Mozarta. Mianowicie mam na myśli Dies Irae i Lux Aeterna. Z jednej strony gniew i światło, a z drugiej ukojenie, nadzieja. Dramat i nadzieja, światło i ukojenie. Spróbujmy więc jakby pobiec myślami w tym kierunku, bo to taki niesamowity scenariusz tegoż Requiem z ciemności ku światłu. Posłuchajmy najpierw tegoż właśnie Dies Irae.
Mozart, tworząc to swoje rekwiem, pisał muzykę, której sam oczywiście nie zdążył ukończyć, ale w każdej frazie tegoż Dies Irae słychać człowieka, który stoi na granicy, na granicy życia i wieczności. Dwa obrazy, które będą nam w początku tej audycji towarzyszyły. Dwa stany duszy. I lęk, a za chwilę spokój, ciemność i światło, koniec i początek. Dzień sądu zawsze wyzwalał takie dramatyczne, dramatyczne wyobrażenia. Prorok Malachiasz napisał, że to dzień, który pali jak piec. Jan Chrzciciel mówił o potrzebie uciekania przed przyszłym gniewem. Apokalipsa ma chyba jeden z najbardziej żywych opisów Dnia Sądu. Taki niezwykle przejmujący, który jakby przeszywa ziemię i niebo. Dies Irae, dzień gniewu. Dies Irae, dies illa, dzień gniewu i ów dzień sądu. I w tej muzyce Mozarta ten fragment brzmi jak wybuch, jak krzyk człowieka, ludzkości, wobec tajemnicy sądu, wobec wszystkiego, co niepojęte. Ale to nie jest tylko obraz kary i strachu. To także echo mojego sumienia, ludzkiego sumienia. Tego, co rozdziera mnie, nas, tak od środka, gdy stajemy twarzą w twarz z prawdą o sobie. Myślę, że wtedy, kiedy odważamy się stanąć twarzą w twarz z prawdą o sobie samym, to czujemy jakiś gniew w sobie, taką prawdę. Może nie do końca byliśmy, czy jesteśmy tacy, jacy byśmy chcieli, ale też jacy być powinniśmy. Ten dźwięk, te akordy stają się naprawdę taką możliwością wewnętrznej, czy szansą na możliwość wewnętrznej konfrontacji z sobą. Przejście do światła. I to jest tak, jakby w tej konfrontacji z sobą nie zatrzymać się na tym tylko rozczarowaniu samym sobą, ale spojrzeć do przodu. Spojrzeć, co dalej. Bo ten świat się nie kończy na owym strachu i lęku. Przychodzi akcent następny. Po dies irae, przejście do światła.
To jest niesamowicie piękne przesłanie. Po dies irae lux aeterna, światło wieczne. Nasze życie nie kończy się na gniewie. I to tu wybrzmiewa coś niesamowicie pięknego. Posłuchajmy przez moment tegoż drugiego etapu, czy właściwie tego, nawet nie tyle drugiego etapu, ile bardziej tego, co po dniu gniewu. Lux aeterna, światło wieczne. Jakie to piękne. Pośród burzy i drżenia w ciszy rodzi się światło. Mozart, który znał cierpienie, pisał o nadziei. Każdy rekwiem jest nie tylko lamentem, płaczem nad śmiercią, ale także taką pieśnią, że coś trwa, że jest, że będzie. Pamięć, miłość, dobro nigdy nie zginą. W tej ciszy po gniewie pojawia się modlitwa. Lux aeterna luceat eis, Domine. Niech wieczne światło świat świeci im, Panie. Skąd się to bierze? Otóż znowu wróćmy do Pisma, do słów, które są niezwykle istotne dla nas wierzących w Jezusa, który umarł i zmartwychwstał. Pisze Paweł Rzymianom: usprawiedliwieni z wiary, pokój mamy z Bogiem. Kto zawierzył Chrystusowi, już został uwolniony. Został usprawiedliwiony. Wszyscy, którzy pokładają nadzieję, wiarę w Chrystusa, są uznani za sprawiedliwi, sprawiedliwymi. Więcej, nie mają co się bać, czego się bać w dzień sądu. Pokładają wiarę w Chrystusa. Dlatego nie mają się co bać sądu. To dla tych ten dzień sądu będzie dniem ostatecznego zbawienia. Niesamowite. To jest istota przejścia z owego dnia gniewu w ten dzień wiecznej światłości. Ale też warto zapamiętać, czy warto sobie zapamiętać, że światło nie unieważnia ciemności, ale sprawia, że możemy ją znieść. Światło nie likwiduje ciemności, ale sprawia, że czujemy się w niej lepiej, bezpieczniej, możemy ją po prostu przeżyć. I myślę, że w tych dźwiękach Mozarta da się wysłyszeć tę prawdę, że każda łza, każda cisza, każde wspomnienie mogą stać się też modlitwą.
Spróbujmy w ten dzisiejszy wieczór tak pomyśleć jeszcze raz o tych, którzy odeszli od nas i o sobie, którzy zostaliśmy w takich oto kategoriach. Requiem aeternam dona eis Domine. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Pozostając trochę już w tym klimacie takiego rozświetlenia, chciałem zaproponować, żebyśmy posłuchali zupełnie innego rekwiem. Tym razem Andrew Lloyda Webbera, Pie Jesu, Pie Jesu. Dona eis requiem, dona eis requiem sempiternum. Miłosierny Jezu, daj mi odpoczynek wieczny. To jest niezwykle delikatna, piękna, powiedział nawet czuła modlitwa za zmarłych. Nie ma w niej lęku. Jest spokój, ufność. Ta melodia jest tak łagodna i tak jasna, świetlista wręcz, jakby prowadziła duszę, moją myśl w stronę światła. To też jest jeden z piękniejszych przykładów, jak muzyka potrafi wyrazić taką nadzieję na wieczny pokój. Jezusie miłosierny, Jezusie miłosierny, który gładzisz grzechy świata, daj mi odpoczynek. Daj mi odpoczynek, słodki Jezu, słodki Jezu, który gładzisz grzechy świata, daj mi odpoczynek. Niesamowita modlitwa o pokój. Można dziś ją odczytać trochę szerzej. Myślę, że nawet warto odczytać ją trochę szerzej, bo to jest taka prośba także o pokój i ukojenie w tym świecie pełnym chaosu, przemocy, pośpiechu. My dziś żyjemy w takim nieustannym napięciu. Może warto odczytać tę modlitwę, dokładnie tę, którą przed chwilą usłyszeliśmy, jako właśnie takie wołanie współczesnego człowieka o pokój, o ciszę, o wewnętrzne ukojenie. Ale to też jest wezwanie do miłosierdzia, a nie do sądu. Właśnie w tym dzisiejszym świecie pełnym ocen, podziałów, rywalizacji, ten prosty tekst przypomina, że najważniejsza jest łagodność. Łagodność wobec innych, ale też wobec siebie. My czasem bywamy strasznie okrutni sami dla siebie, stawiając sobie wymagania ponad miarę.
Oczekiwania, które nas rozczarowują, nas samych, już nie mówię tylko o rozczarowaniu innych. Miłosierdzie w tym kontekście to jest oczywiście umiejętność przebaczenia. To jest też umiejętność troski o słabszych, współczucia wobec cierpienia. Myślę sobie, że dla nas współczesnych to także przesłanie o głębokim humanizmie, którego bardzo potrzebujemy, a który gdzieś tam zgubiliśmy. Mówimy bardzo dużo o humanizmie, ale tak naprawdę to on nam gdzieś wywietrzał. Ale słychać w tym rekwiem też także pamięć i o zmarłych, i o przemijaniu. Dona eis requiem sempiternam. Daj im odpoczynek wieczny. To nie tylko słowa o pamięci, to także słowa o ciągłości. Dziś, kiedy tak często uciekamy od tematu o śmierci, o mówieniu o śmierci, to jest przypomnienie, że pamięć o śmierci, o zmarłych to jest część naszej tożsamości. I nie wiem, czy nie powinniśmy o tych naszych zmarłych, tych, którzy odeszli, pamiętać, nawet jestem pewien, że powinniśmy pamiętać częściej niż tylko 2 dni w roku. Tak, także w rocznicę ich śmierci, może w imieniny. My boimy się myśleć o śmierci i pamiętać o śmierci. Panicznie zafiksowani tylko życiem tu i teraz. Tu nie chodzi tylko o żałobę. Tu chodzi o szacunek dla tych, którzy byli przed nami. Nawet myśl nad sensem życia ich i mojego. Także świadomości, jak bardzo kruche jest życie moje i tych, pośród których żyję. Takie bardzo ciepłe myślenie o kruchości własnego istnienia. Myślę sobie, że ten utwór to jest nawet coś więcej niż tylko jakby takie, nazwijmy to, religijne przesłanie. To nawet jeśli ktoś nie odnosi się do Jezusa wprost, to myślę, że jest to pieśń, która pozwoli odebrać jako przesłanie, żeby wszyscy znajdowali spokój. Niech dobro zwycięża nad jakimkolwiek bólem. Dobro. Bo w ten sposób stajemy się bardziej uczłowieczeni, że tak to powiem? Może tak.
Weber napisał ten utwór po śmierci swojego ojca. I to też sprawia, że i ten tekst, i ta muzyka nabierają takiego bardzo osobistego, ludzkiego tonu. Każdy, kto stracił kogoś bliskiego, a pewno każdy z nas stracił kogoś bliskiego, jest w stanie się z tymi uczuciami, z tym słowem utożsamić. Myślę także, że siłą tego utworu jest i to, że ono nie jest kazaniem, ale takim szeptem, podpowiedzią, taką prośbą, która nie wymaga niesamowicie silnej wiary. Wystarczy uczucie tęsknoty i nadziei. Pamiętać o przemijaniu, bo każdy dzień sądu staje się dniem wiecznej światłości. Proszę Państwa, i na koniec tego dzisiejszego piątkowego spotkania proszę pozwolić, że ja przywołam jeszcze jeden utwór, też człowieka, który już dawno nie żyje, a który też nam zupełnie jakby wywietrzał, że tak powiem, i z pamięci, i umknął, że tak powiem, z anten radiowych. Nie wiem, kiedy ostatnio Państwo go słyszeli. Tak jak przywoływałem jakiś czas temu tolerancję Sojki, proszę pozwolić, że przywołam teraz Dziwny jest ten świat Czesława Niemena. Zamilkłem na chwilę, bo tak się wsłuchałem w tę piosenkę. No, dla mnie niesamowitą. Szkoda, że tak rzadko słyszymy ją na antenach naszych rozgłośni i że trochę ją przywołujemy, jakby bardzo głęboko historyczną, prawda, że pochodzi z roku 1967. No właśnie. Dziwny jest ten świat. Wciąż jest bardzo dziwny. I właściwie cały czas trochę zamykam się w takim wyciszeniu. Dziwne jest to, że od tylu lat człowiekiem gardzi człowiek. Nie jest tak? Dziwność tego świata. To delikatnie powiedziane. Właśnie. W tym się, nie wiem, z tego się rodzi, o tak to powiem. W epoce, której tak łatwiej jest oceniać niż zrozumieć, łatwiej kliknąć niż porozmawiać. Wybrzmiewa w tej piosence jedna z niesamowicie silnych nadziei, żeby nie powiedzieć pewności, lecz ludzi dobrej woli jest więcej.
My się oczywiście bardzo zafiksowujemy na tej dziwności tego świata poprzez pogardę człowieka wobec człowieka. I jest jej naprawdę w zasięgu naszego wzroku, uszu, nawet rąk coraz więcej. Ale to zdanie chyba jest jedno z najpiękniejszych, jest jednym z najpiękniejszych zdań w całej naszej polskiej muzyce. Ludzi dobrej woli jest więcej. I to nie jest naiwna wiara, ale naprawdę akt odwagi. Wołanie, że mimo wszystkiego warto wierzyć w człowieka. Niemen przypomina nam tak trochę, że dobro wcale nie potrzebuje mikrofonu, tylko odwagi. I każdy z nas może być tym człowiekiem, który nie musi nikim gardzić, żeby okazać swoją ważność czy wyższość. Ten utwór powstał w czasie, gdy w Polsce rodziła się kontrkultura, na świecie trwały wojny. Ale dziś dziwność tego świata ma też nowe oblicze. Fake newsy, przemoc, wojny informacyjne, samotność mimo tylu kontaktów online. Przesłanie tej piosenki jest cały czas nieustannie nie tracić wiary w człowieka. Mocno wierzę w to, że ten świat nie zginie dzięki nim, dzięki ludziom dobrej woli. To dziwność tego świata oczywiście polega też na tym, że my potrafimy naprawdę zrobić już niesamowite rzeczy. Budować rakiety, ale wciąż nie potrafimy zbudować mostu. I mam oczywiście na myśli taki most między nami, a nie z jednego brzegu na drugi brzeg, z rzeką pośrodku. Łatwiej bardzo często powiedzieć bliźniemu nie, niż przepraszam. To naprawdę jest hymn przeciwko nienawiści, obojętności, dyskryminacji. Może go tak trochę w kontrze zestawić z hasłami o szacunku, o dialogu, pokoju, odpowiedzialności. No właśnie. My potrafimy nawet wysyłać sygnały w kosmos, nawet je odbierać z kosmosu, a nie potrafimy wysłać sygnału do drugiego człowieka, który siedzi obok. Może dlatego ten utwór się nie zestarzał ani o jeden dzień. Ani o jeden dzień. Ciekawe, że Niemen, kończąc śpiewanie tego utworu, już nie robi tego krzykiem, ale taką nadzieją.
I ta nadzieja jest naszym obowiązkiem, moim, Państwa obowiązkiem, by nie przestawać wierzyć w to, że ludzi dobrej woli jest więcej, że dobro w ogóle istnieje. Bo tylko wtedy nie zatrzymamy się tylko na dies ira, ale przejdziemy do świata światłości wiecznej. Bo świat może być dziwny i pewno będzie dziwny, ale człowiek, każdy z nas, ja i Państwo, którzy mnie teraz słuchają, wciąż możemy być piękni, piękniejsi, ludźmi dobrej woli. Proszę pozwolić, że ten dzisiejszy wieczór z takim przesłaniem zakończę dwoma kawałkami poezji. Pierwszy kawałek to Czesław Miłosz i to jest fragment wiersza Który skrzywdziłeś. Który skrzywdziłeś człowieka prostego, śmiechem nad krzywdą jego wybuchając. Nie bądź bezpieczny. Poeta pamięta. I jeszcze kawałek nienawiści Wisławy Szymborskiej. Spójrzcie, jaka wciąż sprawna, jak dobrze się trzyma w naszym wieku nienawiść, jak lekko bierze wysokie przeszkody. Jakie to łatwe. Ziarno, woda, powietrze. I wystarczy jedno słowo. Wróg. Dziwny jest ten świat, powiedział Niemen pół wieku temu. I nic się nie zmieni, dopóki nie zmienimy albo nie przestaniemy zmieniać siebie. Może więc warto posłuchać tych dźwięków, które pozwoliłem sobie przywołać w tej audycji raz jeszcze, tak trochę w cztery oczy, z samym sobą, ale może warto też przy okazji posłuchać i własnych serc. To tak trochę w takim listopadowym klimacie, z tymi utworami i z tymi myślami Państwa na ten wieczór pozostawiam. Bardzo dziękuję za dzisiejszą uwagę. Życzę dobrej nocy, spokojnego jeszcze wieczoru, wielu przemyśleń.
Nasze życie nie kończy się na dniu gniewu. Przed nami jest dzień światłości wiecznej, właściwie wieczność światłości. Pamiętając, nawet wbrew jakiejkolwiek logice, że ludzi dobrej woli jest więcej. Bądźmy więc ludźmi dobrej woli i tego wszystkim Państwu bardzo serdecznie życzę. Ksiądz Piotr Brząkalik, do usłyszenia w pierwszy piątek grudnia. Dziękuję.